Przed wielkim otwarciem historycznego pierwszego memoriału Adolfa Bolko Kantora w Cieszynie nie mogło oczywiście zabraknąć oficjalnego ważenia zawodników szarży M M A. Wszyscy zmieścili się w zakontraktowanych limitach. Tak więc już w piątek można było poznać kategorie wagowe oraz przede wszystkim samych zawodników. Jednak był to tylko przedsmak tego, co zaplanowano. Na sympatyków mieszanych sztuk walki czekało bowiem w sobotę dziewięć pojedynków w klatce, w tym jedna walka kobiet.
Gościło już tutaj wiele sportowców, mówiłem to na samym otwarciu, natomiast pierwszy raz mamy okazję i przyjemność gościć zawodników ze sportu walki. I jak widać po frekwencji, jest to zupełnie przyzwoita frekwencja. Spodziewaliśmy się może i nawet mniejszej. Zatem jeśli zainteresowanie tą formą spędzania wolnego czasu w mieście będzie akceptowane przez, przez, przez cieszyniaków, że przyjmą się te walki, to myślę, że nie będzie to ostatni memoriał, absolutnie, a ten, który rozpoczyna jakąś tam serię.
Pierwsza edycja tej imprezy przyciągnęła do hali widowiskowo-sportowej w Cieszynie wielu kibiców M M A. Jak przyznał dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Zbigniew Niżnikiewicz, sprzedano ponad osiemset biletów. Taki wynik ucieszył organizatorów, pokazując, iż tego typu sportowego wydarzenia brakowało w tym mieście.
Memoriał to jest kontynuacja tego, żeby przypomnieć wielką legendę polskiej, pol-, cieszyńskiego sportu, ale również polskiego, więc myślę, że ten memoriał, pierwszy memoriał, cieszy się dużym zainteresowaniem kibiców. Miejmy nadzieję, że, że nie ostatni.
Oficjalnego otwarcia imprezy dokonał burmistrz Cieszyna Ryszard Macura, który objął to spotkanie honorowym patronatem. Ambasadorem tego wydarzenia został z kolei polski zawodnik M M A wagi półciężkiej pochodzący z Cieszyna reprezentant Polski Jan Błachowicz.
Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony poziomem walk i publicznością, że dopisała i że reaguje na to, co się dzieje, także fajnie, naprawdę pozytywnie za, za, zaskoczony jestem.
Jan Błachowicz podczas gali wspierał zawodników, kibicując. Fani reprezentanta Polski mogą jednak spać spokojnie. Błachowicza zobaczymy na ringu już za parę miesięcy.
Pod koniec wakacji myślę, że znowu zawalczę, ale jeszcze nie mam jakby do, do, nie mam konkretnej daty ani miejsca, w którym zawalczę, ale wiem, że to będzie druga połowa wakacji.
Te sportowe emocje dopiero przed nami, natomiast za nami dziewięć walk, które miały miejsce w sobotę. W memoriale brali udział nie tylko zawodnicy z polskich klubów. Warto jednak podkreślić, iż silną i liczną reprezentację stanowili uczestnicy z cieszyńskiego klubu Octagon Team.
Zawodnicy z Cieszyna wygrali walki, także to dodatkowo, dodatkowo cieszy kibiców w Cieszynie. Nie mieli łatwych przeciwników, tym bardziej zawodowe debiuty, także optymistycznie Chłopaki będą wchodzić teraz dalej w swoją, swoją karierę sportową.
Na uwagę zasługiwała walka kobiet. Beata Wardzińska z Oktagon Team Cieszyn pokonała w drugiej rundzie Aleksandrę Rolę z G K S Górnik Łęczna. Najbardziej oczekiwaną walką wieczoru był pojedynek pomiędzy Michałem Mankiewiczem z cieszyńskiego klubu a reprezentantem Litwy. Mankiewicz wygrał przez poddanie się jego przeciwnika w pierwszej rundzie, tak zwaną skrętówką. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L Marta Szymik.